Gdy Jezus zszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy. A oto zbliżył się trędowaty, upadł przed nim i prosił go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. A Jezus rzekł do niego: Uważaj, nie mów nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Oto słowo Pańskie. Na chwilę usiądźmy. Dzisiaj mamy taką ważną Ewangelię, kiedy mowa jest o tym, że Pan Jezus czegoś chce. Często mówimy, że jest wola Boża, czyli to było wolą Bożą. Ale to oznacza, że Jezus czegoś chce albo czegoś nie chce. Ma pragnienie do czegoś albo nie chce, żeby coś się wydarzyło. I tak jak mamy w modlitwie Ojcze Nasz, mówimy: bądź wola Twoja, czyli niech będzie, Panie Jezu, tak jak Ty chcesz. Dzisiaj przychodzi chory człowiek do Pana Jezusa i mówi: jeśli chcesz, to możesz, jeśli chcesz. I to jest pytanie, które my mamy często zadawać sobie i Panu Bogu. Czy, Panie Jezu, Ty tego chcesz? Czy Ty chcesz, żebym to zrobił? Czy Ty chcesz, żebym to zrobiła? Albo czy Ty chcesz, żebym tego nie robił? Czy Ty chcesz, żebym tego nie robiła? To jest pytanie i dla dorosłych do Pana Boga, i dla dzieci, żeby to pytanie zadawać Panu Bogu. Jezu, czy Ty chcesz, żebym już poszła spać? Czy jeszcze mogę prosić rodziców, żeby zostać dłużej? Zapominamy zapytać Pana Jezusa, tylko bardzo często patrzymy na to, co mi się chce, to, co ja bym chciał, żeby było. I na tym się wszystko kończy. A żeby zapytać Pana Jezusa, czy Ty, Jezu, tego chcesz? Czy to będzie dobre dla mnie, jeśli to dzisiaj zjem, jeśli to dzisiaj wypiję, jeśli będę grał kolejny mecz, chociaż mama na mnie czeka w domku. Mamy takie różne drobne dylematy, ale też są dylematy poważniejsze w życiu. Czy Ty, Jezu, chcesz, żebyśmy się przeprowadzili? Czy Ty, Jezu, chcesz, żebyśmy pojechali na jakieś wakacje, czy żebym był w tej pracy dalej. Możemy zatrzymać się tylko na sobie, że moją wolą jest coś i dlatego to robię. A może być tak, czy może być tak, Ewangelia dzisiaj o tym mówi, że pytaj Jezusa, pytaj Jezusa. Mottem szkoły w Łodzi jest to, co tutaj mamy napisane na stole. To jest, nie wiem, czy to wszyscy widzicie, ale to jest motto szkoły. Kochać i rozumieć, a potem co jest napisane? Pięknie czytacie od tyłu, super, znacie na pamięć. O to właśnie chodzi. Szukać i znajdować Boga we wszystkim. To szukać i znajdować to jest pytanie o wolę Bożą. Czyli Panie Jezu, czego Ty chcesz? To znaczy szukać i znajdować Boga. To znaczy Jego obecność w tym wydarzeniu, w tym wydarzeniu. Czego Ty, Boże, ode mnie oczekujesz? Jakie jest Twoje pragnienie wobec mnie? Czy chcesz, żebym porozmawiał teraz, czy nie porozmawiał? Chcesz, żebym pochwaliła męża, czy żebym dzisiaj mu nic dobrego nie mówiła? Chcesz, żebym dzisiaj powiedział coś dobrego żonie? Czy chcesz, żeby dzisiaj żona nic dobrego ode mnie nie usłyszała? Zobaczcie, jaki to jest inny rodzaj pytań w naszym życiu, które możemy sobie stawiać, ale nie musimy. Bo możemy zatrzymać się na poziomie mi się chce, mi się wydaje, ja tak uważam, tak musi być, bo ja tak mówię. A wystarczy wznieść oczy do góry: Boże, czy Ty tego oczekujesz ode mnie, że ja dzisiaj pochwalę, podziękuję, powiem coś dobrego? Czy Ty oczekujesz ode mnie być może, że ja dzisiaj zganię, pokrzyczę, powiem coś złego, poniżę? I zobaczcie, że w ten sposób, nawet jeżeli zrobimy coś przeciwko Bogu, to będzie to w naszym sercu, to co teraz zrobiłem, to się Bogu nie podoba. I to już jest jakiś krok, bo nie za każdym razem robimy dobre rzeczy, albo nie za każdym razem pytamy Jezusa, co zrobić. Ale niezależnie od tego możemy się zawsze poprawić, tylko żeby mieć punkt odniesienia. Czy to, co robię, podoba się Bogu? Czy to, co robię, buduje, czy to, co robię, niszczy? Bardzo konkretne pytania i one mogą nas w jakimś wymiarze zahamować przed złem, ale też i otworzyć na dobro, ponieważ w naszym życiu nie tylko chodzi o to, żeby nie czynić zła, to jest za mało. Nie czynić zła to można mówić komuś, kto jest na początku drogi duchowej, jemu się mówi, posłuchaj, są przykazania i trzeba ich przestrzegać. Ale później, jak się rozwijamy duchowo, to jest czynienie dobra jako nasze zadanie. Coś, co nie jest napisane w przykazaniach. Człowiek, który postępuje w wierze, przestaje zajmować się przykazaniami, A zatrzymuje się rozwija się w tym, że ja chcę czynić dobro. Jeżeli go nie uczynię, Bóg chce, żebym je zrobił, a go nie robię, to to jest coś do przemiany. To jest coś do nawrócenia i kierunek, który mamy podejmować. Dlatego dzisiaj możecie o tym sobie w domkach porozmawiać, możecie o tym porozmawiać też z rodzicami. Czego Bóg od nas chce? Albo też rodzice mogą wieczorem, jak zobaczycie, że coś jest nie tak, i czy między sobą, czy z dziećmi, że możecie powiedzieć: zapytaj Jezusa, czy Jezus chce, żebyś teraz do mnie tak mówiło. Czy Jezus chce, żebyś teraz tak się odzywała do swoich rodziców? Albo odzywał do swoich rodziców. Niech to będzie wyraźne, nawet jeżeli to nie zatrzyma dziecka, bo nas też czasami ta informacja, że Bóg tego nie chce, czasami nas nie zatrzymuje, tylko brniemy w grzech. Nie mamy siły, nie potrafimy się zatrzymać, emocje są za mocne i to powoduje, że oddalamy się od Boga. Ale dobrze mieć tę świadomość, że to, co mówię, robię, Bogu się nie podoba, nawet jeśli to kontynuuję. Ale wiem, gdzie jest moja droga do nawrócenia. Zachęcam, żebyśmy z tym dzisiaj zostali, a teraz powstańmy i powierzymy Bogu nasze intencje.